Jestem pewna, że każdy z Was posiada telefon komórkowy i zapewne większość z Was ma w swoim domu telewizor, komputer, wieżę i inne urządzenia elektroniczne. Szczególnie jeśli należycie do dość młodego pokolenia, to wiecie, że czasami wystarczy rozładowany telefon czy nieoczekiwany brak internetu, żeby popsuć nam humor na cały dzień. A czy kiedykolwiek zastanawialiście się, co by się stało, gdyby nagle, całkowicie ze świata zniknęły wszelkie nowe technologie? Niektórzy ludzie byliby bardzo szczęśliwi. Uzyskaliby spokój ducha i satysfakcję. Inni uważają z kolei, że mieliby znacznie więcej czasu dla swojej rodziny, przyjaciół, na spełnienie marzeń. Niektórzy podchodzą do tego tematu w ten sposób, że byłby to swoisty powrót do dzieciństwa, do beztroskich lat, gdy wychodziliśmy sobie codziennie na podwórko i ganialiśmy za piłką przez długie godziny. Niektóre osoby zdobyłyby się wreszcie na zrobienie czegoś, o czym od tak dawna marzą, ale nigdy nie znajdą na to czasu, bo internet zaprząta im głowę. Inne osoby mówią, że tak naprawdę ich życie by się zbytnio nie zmieniło. Natomiast pozostali, dla nich byłaby to wręcz katastrofa. Dla niektórych spędzanie wolnego czasu byłoby po prostu troszkę bardziej nudne, ale z kolei dla innych byłby to tak naprawdę koniec życia, koniec kariery, brak, całkowity brak możliwości rozwoju. Ale czy na pewno? Rzeczywiście, zgodzę się z tym, że w dzisiejszych czasach technologia zdecydowanie ułatwia nam życie i często sprawia, że jest ono wręcz przyjemniejsze. Ale im częściej używam tej technologii na co dzień, tym głębiej utwierdzam się w przekonaniu, że jestem od tego wszystkiego uzależniona. I moje życie jest od technologii uzależnione momentami. Tym filmikiem tak naprawdę chcę poddać waszej refleksji to, jak technologia wpływa na wasze życie. I może jesteście w stanie, może jesteśmy w stanie coś zmienić w tym kierunku. Bo tak naprawdę stojąc na przystanku, czekając na autobus przez trzy minuty, czy naprawdę musisz wyciągnąć telefon i przeskrolować Facebooka? Okej, faktycznie przez trzy minuty zbyt wiele nie zrobisz, ale możesz przez ten czas przeczytać ze trzy strony książki lub pomyśleć nad czymś kreatywnym. Czasami w ciągu trzech minut może wpaść do głowy naprawdę mnóstwo pomysłów. Z kolei jeśli jesteś ze znajomym i dość dawno już się nie widzieliście, w miarę normalne jest to, że robicie sobie zdjęcia. Ale czy naprawdę musisz przy tych znajomych od razu dodawać te zdjęcia do internetu?
Nie może to poczekać na późniejszą chwilę? Czasami, gdy idę przez ulicę albo siedzę gdzieś na ławce, czekam na coś lub na kogoś, patrzę na młodych ludzi. I strasznie przykry jest ten widok, gdy wszyscy trzymają w ręku telefony. Gdy zagadasz w tym czasie nawet do nieznajomej osoby, ona naprawdę ci nie ugryzie. Może rzeczywiście akurat okaże się być niemiłą osobą, ale może być także naprawdę wyjątkowym człowiekiem. Także bardzo Was proszę o to, abyście wymienili się swoimi spostrzeżeniami na temat technologii w dzisiejszym świecie w komentarzach poniżej. No i to już wszystko w dzisiejszym filmiku. Do zobaczenia już niebawem.